Dzień dobry bardzo. Witam ponownie w mojej pracowni i następny z obrazów trzy D, a obraz ma trzydzieści na trzydzieści centymetrów. Pokażę taką fakturę grubą jak w poprzednim obrazie. Kolorów moc. Interpretacja w abstrakcji zawsze dowolna. Jedni widzą drzewo, drudzy widzą jakieś pole namiotowe. No każdy widzi co innego. I tradycyjnie do każdego wejścia z pozdrowieniami dla zaglądającym na moje profile Instagram, TikTok, moje abstrakcje. Dziękuję ślicznie. Trzymajcie się zdrowo.